Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym odcinku programu Cafe Tarnów. Dziś Państwa i moim gościem jest wójt gminy Wietrzychowice, pan Tomasz Banek. Dzień dobry.
Witam serdecznie, panie redaktorze. Witam także pięknie wszystkich oglądających.
Tradycyjnie na początek zachęcam Państwa do subskrybowania naszego kanału na YouTube, dawania łapek w górę, lajkowania naszej rozmowy na Facebooku i udostępniania jej. Zachęcam również do śledzenia naszych mediów społecznościowych. Linki do nich znajdą Państwo w opisie niniejszego materiału. Dobra, przechodzimy do rozmowy. Panie wójcie, na początek chyba trudny temat dla Pana, a może i nie, bo zdziwiła mnie ta fala hejtu, która na Pana się wylała ostatnio, gdzie tam ci hejterzy zarzucają panu, że jest pan arogancki, butny, nie wiadomo jaki. Znamy się przecież tyle lat. Nie wiem, pan jakoś zakłada maskę, jak wchodzi do naszej redakcji tutaj na kolejne nagrania Cafe Tarnów, jak się spotykamy na jakichś eventach, to też pan odgrywa jakąś rolę. Jaka jest prawda? No bo trudno mi wyobrazić sobie, jak pana jakiegoś nadętego, czy agresywnego, czy w ogóle jakiegoś takiego strasznego zaborczego. Zawsze by się pan kojarzył z takim przyjacielskim gościem.
Czy panie redaktorze, bardzo trudno odeprzeć ataki hejterskie, bo one niekiedy są bardzo skuteczne. W ramach wyborów spodziewałem się, że startując w tej kampanii będę miał możliwość rozmowy o przyszłości gminy Wietrzychowice. Także z kontrkandydatami. Rozmawiałem z mieszkańcami, ale to, co mnie spotyka w tym momencie, już nie tylko dotyka mnie, ale także moją rodzinę, moją żonę i moją najbliższą rodzinę. Dlatego, że tworzy się niestworzone historie, nie poparte żadnymi argumentami. Osoby z terenu gminy Wietrzychowice jeżdżą z domu do domu, przekazując nieprawdziwe informacje i tworzą się historie, które nigdy nie miały miejsca, a co najważniejsze, te historie nigdy nie były ze mną rozmawiane, czyli osoby, które rozpuszczają takie informacje, nigdy o tym ze mną nie rozmawiały i nie mają śmiałości, żeby powiedzieć mi pewne rzeczy w cztery oczy, bo mógłbym za każdym razem wyjaśnić każdą sytuację, a pewne sytuacje są nadinterpretowane i tak jak mówię, jest bardzo duży hejt, który jako człowieka mnie boli, bo Staram się jak mogę pracować dla mieszkańców. I co mogę powiedzieć ważnego? Mieszkańcy gminy Wietrzychowice są fantastyczni. Są to ludzie pracowici, kreatywni, świetnie się z nimi współpracuje. I w tym momencie boli mnie to, że znalazło się kilkanaście osób w zasadzie, które mogę policzyć na palcach dwóch rąk,
To ma chyba nadmiarowe palce.
które angażują się w bardzo brudną kampanię, nad którą trudno cokolwiek odpowiedzieć, oprócz tego, że nie życzę tego nikomu. Bo jeszcze raz podkreślę, dotyczy to mnie i mojej rodziny i nie wiem, a w zasadzie nie życzę nikomu tego typu narracji i psucia dobrego imienia komukolwiek. Wiem, że na szczęście mieszkańcy gminy Wietrzychowice są na tyle mądrzy, inteligentni i że nie będą wierzyć w tego typu kłamstwa.
No bo najłatwiej powiedzieć o kimś, że jest głupi, a to się później tłumacz. Nie ma dobrego wytłumaczenia, bo jak udowodnić komuś, że się nie jest głupim. Generalnie ja po tych wyborach, po tej pierwszej turze wyborów samorządowych zauważyłem taką argumentację w sytuacjach, kiedy wójtowie przegrywali, że na przykład nie mówił dzień dobry w sklepie. I to jest wyznacznik, dlaczego głosowali na kontrkandydata. Nieistotne było, nie wiem, że ktoś tam wyremontował wszystkie szkoły w gminie, że przy każdej szkole starał się wybudować boisko, że, nie wiem, zwiększono dochody gminy, że ściągnięto x razy więcej środków. Nie powiedział dzień dobry w sklepie.
Znaczy,
Mówię dzień dobry w sklepie.
ja znowu startując w wyborach miałem pełną świadomość i mam absolutny szacunek do wyników, każdych wyników. Nie będę ich podważał, nie będę mówił, że są dobre ani złe. One po prostu są takie adekwatne, jak ludzie głosowali. Natomiast powiem szczerze, że sposób działania i pokazywania pewnych spraw jest dla mnie na tyle nieprzyjemny, że no sam nie wiem, jak odpowiedzieć, bo tak jak pan powiedział, komuś można powiedzieć, że jest głupi, co jest oczywiście no, trudne, natomiast bo każdy jest mądry.
Dobra, gmina Wietrzychowice, koniec kadencji, więc dobry czas na to, żeby w kilku słowach podsumować to, co się wydarzyło w gminie. Już kilka razy rozmawialiśmy, że w historii gminy takich pieniędzy jeszcze na inwestycje nie było.
Tak, i dzięki wspólnej pracy, współpracy, a to też podkreślę, rozmowach, bo każda z inwestycji, która się zadziała w gminie Wietrzychowice, czy w jednej miejscowości, czy drugiej, zawsze była konsultowana z sołtysami, z radnymi, a także z mieszkańcami, bo chociażby na zebraniach wiejskich prezentowałem wszystkie wizje i możliwości, które możemy zrealizować.
I cieszę się ogromnie, że dzięki tej współpracy tak wiele środków udało się wydać, a co najważniejsze, tak wiele potrzeb zostało zrealizowanych. Zostały zbudowane drogi, poprawione zostały budynki komunalne. Co najważniejsze, gmina Wietrzychowice zabezpieczona jest woda, bo zakład wodociągowy nowy jest wybudowany. Rozbudowujemy kanalizację i w dalszym ciągu mamy plany budowlane. Te środki finansowe były dobrze zainwestowane, ale też co najważniejsze, przy pomocy fantastycznego zespołu, który jest w urzędzie. Bo ja sobie bardzo cenię pracowników, z którymi mam przyjemność współpracować. Wielokrotnie podkreślam także fakt, że dużym skarbem gminy Wietrzychowice nie tylko są mieszkańcy, ale są przede wszystkim pracownicy w urzędzie.
No, bez nich sam wójt by nic nie zrobił.
Tak, dlatego potrzebne jest działanie zespołowe polegające na tym, że mieliśmy ogromne środki, ogromna duża ilość pracy też trzeba było wykonać, no ale dzięki naszemu poświęceniu i zaangażowaniu to się udało.
Powiedzmy o tym, co przed nami, z czym pan idzie do tych wyborów oraz no, jakie ma pan plany co do gminy na tą kolejną kadencję.
Znaczy przede wszystkim można powiedzieć tak, że wiele rzeczy się udało w ramach tej ostatniej kadencji, ale są rzeczy, które także się nie udało. Chciałbym, aby dano mi możliwość kontynuowania i realizowania tego, co się właśnie nie udało. Nie ze względu na to, że nie chciałem pewnych rzeczy zrobić, ale ze względu także na brak finansów i możliwości takich obiektywnych, bo nie jesteśmy w stanie wszystkiego w ciągu 4-5 lat zrealizować tego, co przez lata się także nie udawało.
I wszystkiego jednocześnie.
Więc zaczęliśmy od pewnych priorytetów wyznaczonych przez ludzi. Ale po kolei. Jeśli chodzi o Jadowniki Mokre, to w dalszym ciągu trzeba dokończyć etap kanalizacji tej miejscowości. Ponadto trzeba stworzyć strefę w centrum dla dzieci, bo mieszkańcy tego oczekują, chociażby plac zabaw i część taką rekreacyjną. Uważam, że należy w szkole, która służy w tym momencie seniorom, popołudniami zrealizować tam świetlicę dla tych dzieci. Biblioteka, która jest na piętrze, należy ją przenieść na parter, bo także jest możliwość, są takie możliwości. Parking wokół centrum trzeba powiększyć i także są takie możliwości i są na to finanse i dofinansowania. Jeśli chodzi o także Jadowniki Mokre, to należy także dobudować drogę łączącą Jadowniki Mokre z Miechowicami Małymi, a także dobudować nowe drogi, bo mieszkańcy się budują w tej miejscowości i tam, gdzie się budują, trzeba kolejne drogi dobudować. Jak również chodniki, co też jest gwarantem bezpieczeństwa, dobudować oświetlenie. W Wietrzychowicach trzeba stworzyć nowy dom kultury i mamy na to pomysł i skąd wziąć dofinansowanie na stworzenie takiego domu kultury. Dokończyć budowę dróg, dokończyć budowę chodników, jak również dać możliwość stworzenia takiego centrum dla młodzieży. I mam tu na przykład pomysł dotyczący budowy skateparku, miejsca, gdzie się młodzi by spotykali i tam działali.
Wietrzychowice potrzebują wsparcia, jeśli chodzi o także budynki oświatowe, bo chociażby dach na szkole trzeba wyremontować, a także strażnicę, która jest, trzeba wyremontować w środku i zrobić termomodernizację całego budynku tam, gdzie jest strażnica, i wyremontować budynek po byłej policji, a w zasadzie milicji, budynek zabytkowy. Przechodząc dalej, jeśli chodzi o kwestię Woli Rogowskiej, poszerzyć centrum, bo tam już wszystko w centrum mamy w zasadzie zrobione, natomiast widzę taką możliwość, żeby dokupić działkę i tam na tej działce poszerzyć to centrum, wyremontować budynek, który jest w Domu Kultury, a także stworzyć infrastrukturę chodnika od Domu Kultury chociażby do kościoła, co już jest zaplanowane, a także dobudować kolejne lampy, które są potrzebne. Jeśli chodzi o Dęblin, to tutaj musimy jeszcze zmodernizować byłą szkołę. Są na to środki finansowe, jest 1 000 000 złotych na to, żeby w ramach zabytków to zrobić. Zmodernizować strażnicę, jak również dokończyć etap związany z budową chociażby mieszkań w Simie. Dobudować chodniki i dobudować kolejne drogi, które są do zrobienia. W Pałuszycach, najmniejszej miejscowości, należy wyremontować do końca budynek Domu Ludowego. W Nowopolu wyremontować do końca Dom Kultury, jak również zrobić plac zabaw i stworzyć także chodnik, bo tam akurat drogi są wszystkie zrobione. Jeśli chodzi o kolejną miejscowość Sikorzyce, to wyremontować Dom Ludowy do końca, bo tam wewnątrz jest wiele do zrobienia, dobudować kolejne chodniki, drogi mamy wszystkie zrobione, budynek jest termomodernizowany z zewnątrz i na pewno dobudować jakiś element dotyczący strefy aktywności dla młodych w centrum. W Miechowicach Małych mamy tutaj dokończenie remontu samego Domu Ludowego, stworzenie tam Izby Pamięci, jak również stworzenie centrum przy stawie w Miechowicach Małych, dobudowa chodników, dobudowa drogi, tak jak powiedziałem, z Miechowic Małych do Jadownik Mokrych. Miechowice Wielkie to z kolei remont Domu Ludowego w środku, dokończenie, bo już był pewien etap, przygotowanie miejsca dla półgospodyni w gimnazjum i dalszy remont tego budynku gimnazjum, jak również budowa chodników w kierunku Jadownik Mokrych i tutaj stworzenie centrum w Miechowicach Wielkich poprzez modernizację boiska i stworzenie takiej infrastruktury turystyczno-rekreacyjnej wokół budynku byłego gimnazjum. To mniej więcej jest taki plan wstępny na to, co trzeba zrobić. A jeszcze dodam bardzo ważną rzecz, wynikającą z tego, że trzeba poprawić oczyszczalnię ścieków, która jest w Miechowicach Wielkich i oraz wybudować PSZOK, który jest w Miechowicach Wielkich.
I to jest plan na najbliższą kadencję, czy brzmi to jak plan, nie wiem, dziesięciolecia?
Jest to plan na pewno na najbliższą kadencję, ze względu na fakt, że to, co nam się udało zrobić, ośmiela mnie co do tego, żeby powiedzieć wprost, że uda nam się to wszystko zrobić w następnej kadencji.
No, plany ambitne. Bardzo serdecznie dziękuję za spotkanie Państwa i moim gościem w kolejnym odcinku Cafe Tarnów był wójt gminy Wietrzychowice, pan Tomasz Banek. Jeszcze raz wielkie dzięki za spotkanie.
Dziękuję serdecznie, panie redaktorze. Dziękuję państwu także za wysłuchanie i zachęcam do tego, żeby iść 21 kwietnia na wybory.
A ja z kolei zachęcam Państwa do subskrybowania naszego kanału na YouTube, dawania łapek w górę, lajkowania naszej rozmowy na Facebooku i udostępniania jej. Zachęcam również do śledzenia naszych mediów społecznościowych. Linki znajdą Państwo w opisie tego wywiadu, tego materiału. Cóż, bardzo serdecznie dziękuję za uwagę i zapraszam do śledzenia i oglądania kolejnego odcinka programu Cafe Tarnów.